Już tradycją się stało, że kino Cinema trzy D w Kłodzku organizuje cykliczne imprezy Kino na szpilkach. Tym razem event ten został zorganizowany z okazji Dnia Matki. W pasażu kina rozstawiło się wielu wystawców oferujących swoje produkty dla przybyłych pań.
Przygotowałyśmy z koleżanką bezpłatne takie zaproszenia na zabiegi spa dla dłoni. Zawsze można przyjść bezpłatnie w każdy poniedziałek i czwartek o godzinie osiemnastej do naszego biura na Okrzei osiem.
Dzisiaj ogólnie nasza firma sponsorowała tutaj dwadzieścia pierwszych biletów, jak było zakupionych. Nasza firma organizowała, jeżeli chodzi o upominki na Dzień Matki dla kobiet. I oczywiście mamy tutaj stoisko reklamowe, gdzie mogą sobie osoby skorzystać z naszej oferty.
Reprezentujemy firmę Lupre. Jesteśmy firmą ogólnopolską, natomiast plany są takie, żeby wyjść na rynek międzynarodowy. I to, co nas wyróżnia jako firmę Lupre, to to, że perfumy pochodzą z Grasse. Stawiamy przede wszystkim na jakość, zatem nasze perfumy są macerowane. A co to oznacza dla klienta? Dla klienta to oznacza, że dostanie produkt prestiżowy w dobrej cenie. Przede wszystkim zależało nam na tym, kiedy tworzyliśmy firmę, żeby była dobra cena, ale przy wysokiej jakości. I to nam się udało stworzyć. W ramach firmy Lupre przede wszystkim poszukujemy prężnie rozwijających się młodych liderów, osoby, które chcą się nauczyć i zdobyć doświadczenie poprzez praktykę. Ponieważ firma Lupre i grupa Lupre Kłodzko, Lupre Opole stawia przede wszystkim na praktykę. Jeżeli chcesz się nauczyć praktycznych umiejętności, dowiedzieć się, jak zarządzać grupą, jak budować grupę, co trzeba zrobić, żeby stać się liderem na rynku, a jak wiecie, liderzy dzisiaj wygrywają, to po prostu zapraszam serdecznie. Wpisz sobie grupa Lupre Kłodzko, Lupre Opole i dołącz do nas. Zapraszam Cię do kontaktu. Dziękuję.
Z okazji Dnia Matki Dolnośląska Szkoła Wyższa w Kłodzku przygotowała dla przybyłych mam dwie prezentacje.
Zdecydowaliśmy się na współorganizację tej imprezy z uwagi na to, że impreza jest dedykowana mamom, a tematyka związana z tym, co przedstawiają dzisiaj nasi wykładowcy, jest również związana z bieżącymi problemami lub też może zainteresowaniami mam.
Jakie to tematy będą?
Jak interpretować dziecięcy rysunek? To jest pierwszy temat przedstawiony przez panią Martę Szachniewicz i drugi rysunek, jak pomóc dziecku nadpobudliwemu, to ten wykład prowadzi pani Hanna Łydka.
Prezentacja, którą ja poprowadzę, będzie dotyczyła pomocy dzieciom z nadpobudliwością psychoruchową. Generalnie chciałabym pokazać mamom, że to nie jest koniec świata, kiedy dziecko dostanie taką diagnozę i że naprawdę jest wiele sposobów, żeby im pomóc.
Dzisiaj pani będzie prowadziła temat związany z interpretacją dziecięcego rysunku. Skąd taki pomysł, żeby taki temat przeprowadzić?
Bo myślę, że to jest temat bliski mamom. Wytwory plastyczne, aktywność plastyczna dzieci często jest przez rodziców niedoceniana i może warto podkreślić to, że, że to jest ważny temat i ważna aktywność dzieci, którą trzeba u dzieci rozwijać i No i pomóc mamom interpretować.
W tym dniu panie mogły uczestniczyć w mini konkursie z licznymi nagrodami. Uwieńczeniem tego dnia była premiera filmu produkcji amerykańskiej z gatunku dramatu i romansu pod tytułem Wiek Adeline. A już za tydzień, bo piątego czerwca w kinie Cinema trzy D w Kłodzku odbędzie się kolejna edycja, tym razem kina męskiego. Specjalnie dla panów oraz amatorów boksu zaprezentowany zostanie film dokumentalny pod tytułem Mistrzowie. Projekcja filmu odbędzie się o godzinie dwudziestej, a poprzedzona będzie przygotowanymi dla panów stoiskami wystawienniczymi wraz z różnymi niespodziankami.